Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Skrzypi i dziś opowiem Wam o mojej niedawno nabytej hulajnodze Joyor Y8S. Zapraszam do oglądania. Przed Wami znajduje się chińskiej generacji hulajnoga. Chciałbym Wam krótko i zwięźle coś o niej opowiedzieć, ale czy da się krótko? Zaraz zobaczymy. Jest to chińska hulajnoga, jak już przed chwilą powiedziałem, o mocy 500 W, która jest naprawdę bardzo szybka i generuje dużą moc. Staje na kółko, także jeśli ktoś lubi i chciałby pojeździć na tylnym kole, jak najbardziej ta hulajnoga się do tego nadaje. Prędkość maksymalna takiej hulajnogi jest to 20 km na godzinę, niestety, bo jest zablokowana, a czymkolwiek można odblokować tą hulajnogę i jej prędkość maksymalna jest to 38 na godzinę. Zależy to od drogi, czy po prostej, czy pod górkę i tak samo jest to zależne od wagi. Przy mojej wadze 100 kg na prostej drodze prędkość moja maksymalna jest to 36 na godzinę. Ładuje się taką hulajnogę do 14 godzin i osiągniemy 120 km, ale to chyba przy wadze, nie wiem, 40-50 kg, bo przy mojej wadze, jak już wcześniej powiedziałem, 100 kg, to ja osiągam nią 80 km, 75 na prostej nawierzchni i też przy spokojnej jeździe. Jeśli ktoś ma jakieś 75 kg, to przejedzie nią spokojnie 100 km, a czymkolwiek mam dwa egzemplarze i jestem z nich zadowolony. Czy ma hulajnoga wagi? Tak, oczywiście posiada ta hulajnoga wady, ale jakie, to się dowiecie już w następnym odcinku. W następnym odcinku pokażę Wam, jakie opcje są w tym oto komputerze. Te opcje możemy sobie zmieniać. W następnym odcinku pokażę Wam, jak zmodyfikować tą hulajnogę, a czymkolwiek pokażę Wam, jak ściągnąć blokadę, by móc osiągnąć właśnie te 38 km na godzinę.
I będę chciał też zamontować do niej migacze w tym miejscu. Także też zapraszam Was do następnego odcinka, w którym Wam to wszystko pokażę. A wracając do hulajnogi, to tak, mamy z przodu i z tyłu tarczowe hamulce, także jest to naprawdę komfortowe. Mamy z tyłu w tym miejscu i z przodu amortyzatory lepszej jakości, które naprawdę zdają się w terenie. Zrobiłem tą hulajnogą już 800 km, jestem naprawdę zadowolony. Jeździłem po górach, jeździłem po piaskach, po lasach, po trawie i naprawdę zdaję egzamin. Jedynie gdzie zawodzi, to na śliskich nawierzchniach typu błoto, gdzieś jakieś liście takie bagniste, no to niestety się trochę przód ślizga. Dlaczego? Ponieważ mamy napęd na tylnie koło, no i niestety nie radzi sobie, to przednie koło gdzieś tam ucieka, a więc jeśli byście naprawdę chcieli tylko offroad pojeździć, no to niestety trzeba by było sobie kupić jakiś inny model, który ma napęd na przód i tył. A czymkolwiek jest to hulajnoga już offroad w teren, którą też można zarejestrować, posiada tablicę. Jest jedną z hulajnog offroadowych, którymi możemy poruszać się po ulicy, bo nie w wszystkich krajach można się poruszać hulajnogą bez ABE. Także jest to naprawdę fajna hulajnoga. Posiada także jeszcze ABS-y. Też jest to świetna opcja, a czymkolwiek ja musiałem przyszlifować sobie trochę jeden klocek hamulcowy, ponieważ przy większych prędkościach, jeśli wchodziłem w zakręt, to ten ABS za mocno przyhamowywał i można się naprawdę przewrócić. Co jest fajne, tak jak już wcześniej powiedziałem, ta hulajnoga potrafi osiągnąć zasięg 120 km i żeby Was nie bolały palce przy przytrzymywaniu ciągle gazu, można ustawić sobie tempomat, więc jest to też taka fajna opcja. No i cena takiej hulajnogi, moi kochani, taka hulajnoga kosztuje w Polsce około 4200 zł, także nie jest to mała cena, aczkolwiek jak na taką hulajnogę jest to bardzo mało. W Niemczech dostaniecie ją troszkę taniej, ogólnie za granicą, w granicach no, 700, 800 euro, więc myślę, że jest to troszkę taniej.
No, myślę, że chyba Wam wszystko powiedziałem. Aha, o czym zapomniałem. Jeśli mieszkacie na pierwszym, drugim czy trzecim piętrze, to odradzam Wam takiej hulajnogi. Dlaczego? No bo jest bardzo ciężka. Jeśli nie macie miejsca, gdzie postawić taką hulajnogę i musicie ją dźwigać, no to niestety będzie to troszkę trudna sprawa. No bo ta hulajnoga waży aż 26 kg i nie jest to wcale mało. Jeśli macie ją wnosić gdzieś na drugie czy trzecie piętro, jest to dosyć ciężka hulajnoga. Ja na szczęście nie mam z tym takiego problemu, aczkolwiek słyszałem już, że niektórzy mają z tym problemy, żeby gdzieś ją wnieść i ledwo co kupią, a zaraz sprzedają, bo jest za ciężka. Wydaje mi się, że już Wam chyba wszystko o niej opowiedziałem. Ja twierdzę, że jest to świetna hulajnoga i na pewno kupiłbym ją jeszcze raz. Jeśli coś zapomniałem Wam powiedzieć albo macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Na pewno na nie odpowiem. Następne modyfikacje już w następnym odcinku. A jeśli film Wam się podobał, to dajcie lajka i zostawcie suba na tym kanale. Do następnego. Cześć!